Ostatni dla tego, a potem
Porozumienie pomiędzy rektorem Politechniki Białostockiej a komendantem wojewódzkim Policji zostało podpisane już rok temu. W tej chwili mamy platformę, która zostanie wykorzystana w tym wstępnym okresie nauczania funkcjonariuszy. Mówimy tutaj o wyszkoleniu strzeleckim, no ale to są oczywiście takie umiejętności, które funkcjonariusze nabierają na początku swojej drogi jako policjanta. Te umiejętności później są doskonalone, natomiast zawsze jest tak, że co jakiś czas warto wracać sobie do przypomnienia tych podstawowych rzeczy związanych z wyszkoleniem strzeleckim. Tu na pewno ta platforma będzie przydatna do tego, żeby policjanci doskonalili swoje umiejętności, jeżeli chodzi o strzelania statyczne, czyli to jest ten początkowy etap, no ale tak naprawdę od tych strzelań statycznych się wszystko zaczyna. Perfekcyjnie trzeba posiąść umiejętności właśnie na etapie strzelania statystycznego, no i między innymi do tego tą platformę stabilometryczną będziemy wykorzystywać.
Jesteśmy zadowoleni z testów praktycznych, bo okazało się, że platforma może być przydatna w pracy policjanta, szczególnie tego, który szkoli innych policjantów młodszych. Cieszy nas, że taka nasza praca, powiedzmy u podstaw, kiedy możemy coś zbudować od zera, komuś się może przydać.
Okręgowy Urząd Miar pełni funkcję instytucji, która dostarcza wzorce państwowe wielkości wartości mierzonych od wzorca państwowego do tych przyrządów. Dostarczyliśmy poprawnych wartości dla pomiarów obciążenia tejże platformy testowej.
Po serii strzelań z broni krótkiej 9 mm i z dwóch strzałów z broni długiej z Breneki. Pierwsze pomiary napawają optymizmem, ponieważ widać, mimo wolnego użytego mikrokontrolera, da się zaobserwować te odchyły środka ciężkości podczas ustawienia, podczas oddania strzału. Tutaj wszyscy uczą się strzelania intuicyjnego, czyli tak jak czują. A tu natomiast już jak pokazuję stanowisko, jak strzelać, jak to wygląda w praktyce, to jest to już troszeczkę inne strzelanie. Na razie wygląda, że będzie w porządku. Wyniki powinny być zadowalające.
Jeżeli chodzi o to urządzenie, na chwilę obecną rzeczywiście ten początkowy etap który założyli tutaj wykonawcy, jak najbardziej mi się wydaje, że jest pomocny. Można naprawdę sprawdzić swój balans ciała na tej platformie, bo niektórzy strzelcy, którzy mają do czynienia z bronią pierwszy raz, nie potrafią wyważyć tego balansu ciała, więc jeżeli chodzi o to, naprawdę można ustawić, tylko oczywiście trzeba pracować na tym, żeby ten balans ciała wykonywać rzeczywiście nogami, a nie na broni. Czasami strzelec popełnia błąd, jest świadomy już doświadczony strzelec, jaki popełni błąd, ale fajnie, żeby to było potwierdzone jakimś jeszcze właśnie wykresem czy czymś takim.
Wydział Elektryczny realizuje wiele prac na potrzeby przemysłu bądź współpracujących firm. Ten pomysł, który został zainicjowany na Wydziale Elektrycznym, tym bardziej wart jest podkreślenia, ponieważ, jak widać, znalazł zastosowanie również w służbach mundurowych.